Polak poświęcił dwa razy hetmana i w taki sposób zniszczył Hikaru Nakamurę. Hikaru Nakamura grał z Janem Krzysztofem Dudą, czyli najlepszym z Polaków aktualnie w szachy, i w tej pozycji Jan Krzysztof Duda zdecydował się na zagranie ruchu hetman A3, ponieważ po biciu następuje mat dwoma gońcami. Natomiast Hikaru Nakamura obronił się, zagrał ruch hetman B5, nastąpiło zbicie pionka, goniec D3, bicie, bicie, skoczek wkroczył do ataku i za kilka ruchów Jan Krzysztof Duda zdecydował się włączyć swoją wieżę do gry i zagrał ruch wieża D6. Hikaru niczego się nie spodziewał i wrócił swoim skoczkiem na D2, żeby był bliżej króla. Nastąpiło wieża A6 i w tym momencie Hikaru Nakamura zaproponował wymianę hetmanów. Nastąpiło hetman C2, ale teraz po raz drugi w tej partii Jan Krzysztof Duda poświęcił swojego hetmana, przeciwnik musiał to przyjąć, nastąpił podwójny szach i partia zakończyła się matem.